Przedmiotowa sprawa toczyła się przed Sądem Rejonowym w Tarnowie w związku z powództwem wniesionym przez Jana Gierę przeciwko Zespołowi Szkół Ponadgimnazjalnych imieniem Jana Rutyny w Szczucinie. Powództwo to dotyczyło żądania zasądzenia od pozwanego na rzecz powoda kwoty 14 201 zł tytułem odszkodowania za niezgodne z prawem odwołanie powoda ze stanowiska dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych oraz zasądzenie na jego rzecz kosztów postępowania. Strona pozwana w odpowiedzi na pozew wnioskowała o jego oddalenie i również o zasądzenie tym razem od powoda na rzecz strony pozwanej kosztów zastępstwa procesowego. Rozpatrując to powództwo, wyrokiem z dnia 10 października 2013 roku Sąd Rejonowy w Tarnowie po pierwsze zasądził od strony pozwanej Powiatowego Centrum Edukacji i Kompetencji Zawodowych w Szczucinie na rzecz powoda tytułem odszkodowania za niezgodne z prawem odwołanie z funkcji dyrektora kwotę 14 200,38 zł, w pozostałym zakresie zaś powództwo oddalił. Wyrokowi w punkcie pierwszym nadał rygor natychmiastowej wykonalności do kwoty 4733,46 zł. Zasądził od strony pozwanej na rzecz powoda tytułem kosztów procesu kwotę 1817 zł i nakazał pobrać od strony pozwanej na rzecz Skarbu Państwa Sądu Rejonowego w Tarnowie kwotę 711 zł tytułem opłaty od pozwu.
Apelację złożyła strona pozwana. Proszę pana pełnomocnika, aby był uprzejmy przedstawić zarzuty i wnioski apelacyjne.
Wysoki Sądzie, w ocenie strony pozwanej to rozstrzygnięcie sądu pierwszej instancji jest błędne. Na etapie postępowania pierwszoinstancyjnego, tak jak i w pisemnej apelacji, to stanowisko strony pozwanej zostało przedstawione i tutaj nie ulegało ono zmianie. Strona pozwana uważa, iż błędna jest wykładnia zaprezentowana przez sąd w zakresie pojęcia szczególnie uzasadnionego przypadku, który umożliwia w świetle artykułu 38 ust. 1 punkt 2 ustawy o systemie oświaty odwołanie dyrektora z funkcji w trakcie roku szkolnego bez wypowiedzenia.
Strona pozwana uważa, iż w tym przypadku mamy akurat do czynienia z przyczyną obiektywną. Przyczyną obiektywną, gdyż faktycznie wskutek rozwiązania zespołu szkół ponadgimnazjalnych stanowisko dyrektora tegoż zespołu ulega likwidacji. Ponieważ jednak przepisy prawa pracy nie wiążą skutku wygaśnięcia stosunku pracy z likwidacją stanowiska, wobec powyższego konieczne było odwołanie dyrektora z zajmowanej funkcji.
W sprawie jest odpowiedź na apelację. Bardzo proszę, panie pełnomocnik.
Proszę sądu, ja oczywiście podtrzymuję w pełni wszystkie wnioski i twierdzenia zawarte w odpowiedzi na apelację. Odnosząc się do zarzutów apelacyjnych, czyli po pierwsze naruszenia artykułu 38 ustawy o systemie oświaty. Zarzut ten jest chybiony. Sąd pierwszej instancji właściwie przeprowadził analizę uchwały Zarządu Powiatu o odwołaniu powoda ze stanowiska dyrektora. Zbadał zarówno przesłanki formalne, jak i materialne do wydania tej uchwały. W zakresie przesłanek formalnych oczywiście ten wymóg zwrócenia się do kuratorium oświaty został spełniony i to nie było kwestionowane. Natomiast trafnie sąd pierwszej instancji uznał, że przesłanka merytoryczna, a więc szczególnie uzasadniony przypadek, nie miał miejsca w niniejszej sprawie. Przekształcenie organizacyjne jednostki nie stanowi takiego szczególnie uzasadnionego przypadku.
Sąd ogłasza wyrok. Sygnatura 4PA 97/13. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dnia 23 stycznia 2014 roku. Sąd Okręgowy w Tarnowie, Wydział IV Pracy i Ubezpieczeń Społecznych w składzie: przewodniczący sędzia Sądu Okręgowego Kazimierz Kostrzewa, sędziowie sędzia Sądu Okręgowego Natalia Lipińska, sprawozdawca, sędzia Sądu Okręgowego Edward Panek, protokolant stażysta Barbara Bartusiak, no, przepraszam, Marta Bartusiak. Po rozpoznaniu w dniu 23 stycznia 2014 roku w Tarnowie na rozprawie sprawy z powództwa Jana Giery przeciwko Powiatowemu Centrum Edukacji i Kompetencji Zawodowych w Szczucinie o odszkodowanie za niezgodne z prawem odwołanie z funkcji dyrektora na skutek apelacji wniesionej przez stronę pozwaną od wyroku Sądu Rejonowego w Tarnowie Wydział IV Pracy i Ubezpieczeń Społecznych z dnia 10 października 2013 roku, sygnatura akt 4P 217/13, punkt pierwszy. Oddala apelację. Punkt drugi. Zasądza od strony pozwanej Powiatowego Centrum Edukacji i Kompetencji Zawodowych w Szczucinie na rzecz powoda Jana Giery kwotę 900 zł, tytułem zwrotu kosztów zastępstwa procesowego za drugą instancję. Proszę usiąść, nastąpi umotywowanie treści orzeczenia.
W ocenie sądu okręgowego apelacja była nieuzasadniona i dlatego podlegała oddaleniu. Sąd pierwszej instancji nie tylko, że poczynił w tej sprawie prawidłowe ustalenia faktyczne, które sąd okręgowy w pełni aprobuje i przyjmuje za własne, ale też wysnuł z zebranego w sprawie materiału dowodowego słuszne wnioski. Te wnioski sądu nie pozostają w żadnej sprzeczności z materiałem dowodowym, one są logiczne i przekonywujące. Ponadto sąd dokonał prawidłowej interpretacji treści artykułu 38 ust. 1 punkt 2 ustawy o systemie oświaty, czyli ustalenia, czy w przedmiotowej sprawie mamy do czynienia ze szczególnie uzasadnionym przypadkiem, czyli takim przypadkiem, który pozwala zastosowanie trybu porównywalnego do dyscyplinarnego zwolnienia pracownika, czyli do odwołania w trybie natychmiastowym dyrektora z jego funkcji w trakcie roku szkolnego. I tutaj zgodzić się trzeba z sądem pierwszej instancji, że no formalnie procedury, które zostały przeprowadzone, istotnie wskazują na to, że zespół, którego dyrektorem był powód, został rozwiązany. Stanowisko zostaje likwidowane, a w miejsce tego stanowiska dyrektora zostaje utworzone nowe stanowisko, tyle że już w centrum. Natomiast nie można stosować przy ocenie treści tego przepisu, odniesienia go do konkretnego stanu faktycznego, nie można pomijać indywidualnych okoliczności faktycznych w danej konkretnej sprawie i nie można z pola widzenia tracić człowieka i nie można też z drugiej strony nadużywać prawa dla zrealizacji i zastosowania sytuacji, w której przepis przewiduje. Ten przepis nie został stworzony do takich sytuacji, do takiego stanu faktycznego, jaki miał miejsce w przedmiotowej sprawie. Już w lutym wszystkie organy wiedzą, co będzie się działo 31 sierpnia i 1 września. Podjęte zostały stosowne już uchwały w zakresie rozwiązania zespołu, w zakresie utworzenia ośrodka i powołania nowego centrum. Podjęto decyzję co do tego, że pracownicy zespołu będą pracownikami centrum, natomiast nikt nie poinformował wówczas powoda o tym, że będzie konieczność odwołania go w trybie natychmiastowym po utworzeniu nowego podmiotu.
W tych okolicznościach faktycznych nasuwa się taki obraz sprawy, że człowiek, który jest inicjatorem utworzenia pewnego ośrodka, który bierze udział w pracach zmierzających do utworzenia nowego centrum, który ma opinię wzorcową jako dyrektor, zasługi za to wszystko zostaje w trybie natychmiastowym odwołany. I dlatego ten stan faktyczny sprzeciwia się przyjęciu, że tutaj jest ten szczególnie uzasadniony przypadek. W ocenie Sądu Okręgowego przepis ten nie został przewidziany dla takich przypadków i sąd absolutnie w całej rozciągłości podtrzymuje tutaj stanowisko sądu pierwszej instancji jako stanowisko logiczne, przekonywujące i uzupełniając tylko o to, że nie można nadużywać swoich uprawnień i tych nadużyć tym bardziej nie powinny czynić podmioty, urzędy czy osoby, od których należy oczekiwać więcej, czyli od tych, które powinny stanowić wzorzec przestrzegania prawa. Więc uznając apelację jako nieuzasadnioną, a wyrok sądu jako oparty na prawidłowo ustalonych okolicznościach faktycznych sprawy, na prawidłowo przyjętej interpretacji przepisu, a dodatkowo uznając jako wyrok sprawiedliwy, Sąd Okręgowy oddalił apelację.
Wyrok jest prawomocny, przysługuje od niego jednak skarga kasacyjna. Z tego środka zaskarżenia może skorzystać ta strona, która w terminie 7 dni od dnia dzisiejszego złoży wniosek o sporządzenie pisemnego uzasadnienia tego wyroku, a potem w terminie 2 miesięcy sporządzi skargę kasacyjną, którą poprzez Sąd Okręgowy w Tarnowie przekaże Sądowi Najwyższemu w Warszawie. W sprawie, czy przy sporządzeniu skargi kasacyjnej jest oblig adwokacko-radcowski, co należy rozumieć w ten sposób, że skargę tę może sporządzić i przedstawić jedynie radca prawny bądź adwokat. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Wyrok uważam jest słuszny, dlatego bym, żeby w ogóle nie dochodziło do takich sytuacji i takie decyzje nie zapadały w przyszłości.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.